Cześć, Paweł Kamiński z Polygamii. Przed nami druga część grania w demo The Darkness 2. Pierwszy film to była bardziej strzelanina, a teraz mam nadzieję, że dadzą nam wreszcie wykorzystać moce Darkness.
You're too stupid to give the darkness the fear and respect it deserves, Jackie. It prefers the company of a moron it can control, and it loathes the sight of an intelligent man who can control it.
Na razie jesteśmy w rękach bardzo gadatliwego przeciwnika, który pragnie wyciągnąć z nas Darkness,
Now I'll ask just once. Will you give me the darkness of your own free will?
Why don't you try and take it if you're such a fucking genius?
mroczną moc, która pozwala robić niesamowite rzeczy. I nie sądzę, żeby miał dobre zamiary co do niej, więc wcale nie zamierzam mu oddać tej mocy.
If you read anything but comic books and menus, you'd know there are rules. The host may only give up the darkness by choice.
A musiałbym to zrobić z własnej woli.
I'm afraid I have to help you make that choice.
Podejrzewam, że Jackie się nie złamie, chociaż pamiętajmy, że jest przybity do krzyża z desek, a oni też mają argumenty.
Mr. Peevish, if you'd be so kind. Watch this, pretty boy. It's your own personal snuff movie.
Jeśli chcecie w tej chwili wygooglać, co to jest snuff movie, nie róbcie tego.
The darkness made you watch your girlfriend's murder. Your first meaningful act as its host was one of submission.
A spoiler dotyczący pierwszej części.
Face it, Jackie. You can't control the darkness, and you never could.
Jeśli jeszcze nie graliście, no to tak samo jak ja popsuliście sobie trochę zabawę.
Best to give it back to the people who can.
Dopiero mam Darkness na liście, żeby zagrać, zanim wyjdzie dwójka.
That stream of dark essence flowing into the siphon tells me you're already thinking of giving it up.
A dwójka wyjdzie już niedługo, 10 lutego na platformy PlayStation 3, Xbox, no i pecety.
Let's see if I can grease the wheels of that decision.
No dobra, przechodzimy do akcji. Mowa jest tutaj o talentach, które będziemy mogli rozdawać, bowiem Darkness ma lekki pierwiastek RPG.
<laughs> Use my power or die!
Never. Never again, you son of a bitch!
I am your salvation.
I tak jak wspominałem, ten demoniczny głos to samo Darkness, które jest istotą zdolną myśleć i mówić, a Jackie niespecjalnie chce jej używać.
Stronger than his father. Keep pushing him.
Still breathing, huh, motherfucker?
Chyba jednak nie będzie miał wyboru, bo oni nie grają czysto i nie zamierzają się patyczkować.
Come on, come over here. I got something for you.
Embrace the darkness, Jackie.
No i już. Release the Darkness! Krótka scenka pokazująca możliwości tej bestii. Z tymi dwoma mackami lepiej się zaprzyjaźnijcie, bo będą nam towarzyszyły przez całą grę bez przerwy właściwie. A to tylko mała prezentacja tego, co potrafią zrobić z wrogami. Za chwilę uzyskam nad nimi kontrolę, jak sądzę. Niech jeszcze tylko uleczą moją nogę, spaloną w pożarze. I można się brać do roboty.
Jackie?
What the fuck just happened, Vinny? Who hit us?
I don't know, boss. I don't know.
After the explosion, I saw some guy with a limp. He had some weird-looking fucks with him. Nobody I recognized, though.
My już wiemy, kto napadł Jackiego i jego kompanię w restauracji, ale wygląda na to, że jest to jeden z pierwszych etapów i jeszcze nie będziemy tego pewni.
Piece of shit go. They headed down the alley. The rest of our crew's out front, so you can meet up with them on the street.
Tak jak mówiłem, demo jest poukładane w innej kolejności niż pełna gra, więc zdradza trochę więcej, żeby można się było zorientować w fabule.
I'll be right there. I just need to keep my way back. Give him hell, Jackie.
Nie jestem pewien, czy to jest dobry zabieg. Chyba wolałbym mieć mniej spoilerów, zanim zacznę grać. Dostaliśmy cel misji. Znaleźć naszych chłopaków przed restauracją. Darkness pozwala nam chwytać obiekty i ciskać nimi w przeciwników. O właśnie tak. To jeszcze jeden. Wygląda na zadowoloną z tej masakry. Druga macka z kolei pozwala nam obiekty niszczyć. W dodatku jest mobilna w ten sposób, że możemy ciąć nią z lewa na prawo, albo poruszając gałką z góry na dół miażdżyć płoty i inne elementy. Jest z tym związane kilka mechanizmów w rozgrywce. Au, au, au. Czy naprawdę myślisz, że jesteś w stanie uderzyć wielkiego faceta z mackami? Poćwiczymy trochę machanie. Wstajesz? Niemożliwe. Jak widzicie, każdy rodzaj zabójstwa jest punktowany, zależnie od tego, w jakim stylu je wykonamy. To jeszcze się nauczymy skakać.
Oh, I love this song. Come on.
What the hell? Jenny? Hey, wait!
Darkness pozwala też niszczyć elementy otoczenia w bardziej uporządkowany sposób. No a tutaj mamy zagadkę, która zmusza nas do wykonania pionowego cięcia i usunięcia kabli.
Yeah, something happened. I don't know, a big explosion. They probably heard it in Kansas.
He's got a hold of me! Help!
Możemy też łapać przeciwników i wykańczać ich na różne sposoby. Ten akurat nazywa się Anaconda i daje nam 30 punktów, za które to punkty kupujemy potem rozmaite umiejętności. Rzucanie, łapanie, cięcie i broń. Jak widać, zabójstwa bronią dają najmniej punktów, są najmniej finezyjne, ale skuteczne.
It's Estacado! He's still alive!
You motherfuckers are gonna pay!
Au. Au, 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 au. Nie możemy stawać w świetle. Usuwa ono Darkness i nie pozwala nam korzystać z jej mocy. Jeśli chcemy się przemieszczać po mieście, lepiej źródeł światła się pozbywać. Na przykład w ten sposób można też przywalić macką. A teraz użyjemy drzwi jako osłony, żeby zaszarżować na tych kolesi. Headshot, dodatkowe punkty. No nie powiedziałbym.
Krótka scenka, w której tracimy kontrolę. Bardzo tego nie lubię w grach, kiedy gra zmusza mnie do czegoś, no ale rozumiem, że jakoś trzeba prowadzić scenariusz.
You again. Was wondering when you were gonna show up.
A to jest Darkling, mroczny potwór, który jest powiązany z Darkness.
I got it, Staccato.
Możemy go przyzywać, żeby pomagał nam w różnych rzeczach.
He's over here. You're not so tough now, are you?
W pierwszej części można było przyzwać kilka różnych, w tej jest tylko jeden, ale jak widać jest bardzo, bardzo skuteczny i ma niewybredne poczucie humoru.
Hello, monkey. It's been too long. Give us a hug.
I'll pass, but thanks for the help.
No właśnie.
What's that smell?
You tell me. I came from your noggin. Or did you forget that already? Come on then. Let's move.
Jak miałem okazję przekonać się grając we wczesną wersję Darkness, Darklingiem będziemy mogli też sterować, wykonując jakieś pomniejsze zadania, na przykład przelezienie przez szyb wentylacyjny, żeby przełączyć jakiś przycisk albo usunąć przeciwników, ewentualnie źródło światła. Teraz wyrwiemy drzwi, bowiem Darkness jest uniwersalne.
Move it, move it. Places to go, people to kill.
Znaleźliśmy jakiś relikt. Dają nam dodatkową... Au, au, au. Dają nam dodatkową esencję do rozwijania naszych umiejętności. O, tego źródła światła akurat nie da się zniszczyć. No dobrze. Weźmy sobie coś na wszelki wypadek i chodźmy dalej.
Ooh, lovely. Check it out, monkey.
Co mam sprawdzić?
You can use this to get some of your mojo back. Go on then.
A, i to jest miejsce, gdzie rozwijamy swoją postać, ponieważ Jackie ma kilka różnych drzewek. Zaczniemy od kupienia uniwersalnego talentu zjadania serc, który pozwoli nam odzyskiwać zdrowie i jednocześnie odblokuje dostęp do 4 różnych drzewek. Mamy tu drzewko odpowiadające za egzekucje różnego rodzaju, które pozwalają nam na przykład odzyskiwać zdrowie. Mamy za umiejętności bojowe, mamy za gun channeling i swarm, czyli wysyłanie owadów albo nasycanie broni mocą Darkness. Niestety nie możemy kupić swarm, a szkoda, bo to fajna umiejętność. I jest jeszcze trochę umiejętności związanych z mocą macek, z tym jak się nimi posługujemy. Na razie kupmy Health Executions, bo na to nas stać, a przy okazji pozwoli nam odzyskiwać zdrowie przy zabijaniu przeciwników.
Keep an eye out for these then, shall we? See if we can make you tip-tap again, eh?
A właśnie. Weźmy jeszcze trochę broni. A tak działa zjadanie serc.
Odzyskaliśmy trochę zdrowia, dostaliśmy trochę punktów esencji, czyli tutejszych punktów doświadczenia.
Do me a favor. See if you can open that box up there.
O, i to jest sytuacja, w jakiej przydaje się Darkling, kiedy to usuwa system blokujący bramę. Poświęcając się przy okazji, ale nie bójcie się, za chwilę się odrodzi. Nie pozbędziemy się jego wkurzającego towarzystwa. No chodź, chodź. Przeciwnicy należący do bractwa muszą być bardzo fanatyczni, skoro odważają się zaatakować faceta spowitego w ciemność i mającego dwie macki z zębami. Teraz pobawimy się z nimi, korzystając z broni, ale raczej z macek, bo jednak broń jest w każdej strzelance, a macki są tylko tutaj. Au! Jak widzicie, Darkling też bierze udział w walce. Będzie zaczepiał przeciwników, wskakiwał im na głowy i wystawiał ich. A ja światło, światło. No dobra, to tego zgana. Pozbywamy się źródła światła i można iść dalej. Mam nadzieję, że tych wykończeń w grze jest odpowiednio dużo, bo jak widzicie, dość często się powtarzają. I pytanie, kiedy zdążą się nam znudzić. Zjedzmy trochę serc, żeby się zregenerować. I jeszcze jedno. Jak widzicie, można je pożerać także z zastrzelonych przeciwników, więc właściwie każdy jest naszą apteczką. A, światło, światło. O, już po problemie. Słyszę strzały, ale ich nie widzę. Ach, tu jesteś. Masz. No, tamten się podniósł. Ale nie na długo. Spotkaliśmy naszą ferajnę wreszcie. Naszych cyngli. Każdy boss mafijny ma swoich cyngli.
They went that way, down into the subway.
I idziemy do metra.
Who the fuck are these guys, Jackie?
Macie już mniej więcej pojęcie, jak wygląda Darkness. Dużo masakry przy pomocy macek. Fantazyjnych wykończeń przeciwników i trochę klasycznego strzelania.
Hell, Jackie!
No dobra, to wiecie już mniej więcej, jak się gra w Darkness 2. Jeśli chcecie, żebym nagrał coś więcej z tego dema, dajcie znać w komentarzach. To nie jest całe, które widzieliście tutaj na filmiku, został go jeszcze kawałek.
You lost Jenny because you couldn't control the darkness.
A na razie to demo dostępne jest tylko dla posiadaczy konta Gold na Xbox Live, więc może będziecie chcieli je obejrzeć.
And now you're going to lose everything you cherish because you don't have the sense to accept your limitations.
Dzięki za uwagę i do zobaczenia w następnym filmie.
Break his will. He will beg us to take it from him.